Maczugę. Nie no, <laughs> najlepsze rzeczy zostawili na koniec, bez jaj. A, przeciwko golemom. Ja tu puste. Dobra, to na razie zostawię. I idę odpocząć. No i chyba tutaj, tak, tutaj się walczy ze smoczycą już. A dokładnie w tym miejscu. Tego co pamiętam, walka jest porypana z nią. Dosłownie porypana. No tak, jak zwykle. Idiota, zamiast pójść tak jak drużyna. Dobra, chcę sobie popatrzeć. Aha. To był młody smok. A no tak, faktycznie. Dobra. Dość zabawy. Czas wziąć się za konkrety. O rany, ale będzie zabawa, wczytywanie też. Okej.
Facio, Vacio, Ferre. Facio, Vacio, Ferre. Manus, Potentis, Toro.
A gdzie, a jest przyspieszenie. Już chciałem się spytać, gdzie jest przyspieszenie?
Manus potentis paro. Manus potentis paro.
No, już błogosławieństwo zlazło. Tak szybko. No rzucaj! A, tak. No chodź, bo za chwilę mi wszystkie czary znikną. I to nasz główny przeciwnik.
Ośmielasz się podążać za mną aż tutaj? Przekonasz się, że ten błąd będzie cię bardzo drogo kosztował. To słowa prawdziwego bohatera. Przekonajmy się, czy stać cię na to, żeby wprowadzić je w czyn. Obawiałam się tego, ale nie miałam wyboru. To ryzyko było wkalkulowane, żeby oszukać samą śmierć, żeby narodzić się na nowo taką, jaką mnie teraz widzisz. Tylko powracając tutaj mogłam to osiągnąć. Budując to legowisko, stworzyłam w nim dwie komnaty. Jedna z nich miała działać jak punkt nawigacyjny, dzięki któremu mój duch miał tutaj trafić po mojej śmierci. Druga miała zachować moje ciało w nienaruszonym stanie niemal na wieczność. Wtedy też powiłam dwójkę młodych, pozbawionych ducha i umieściłam ich ciała w tych komnatach.
No właśnie.
Plan był prosty. Po mojej śmierci mój duch miał tutaj powrócić i odnaleźć nowe ciało, w którym mogłabym żyć. Kiedy ich ciała nie były jeszcze w pełni uformowane, osłoniłam jaja tak, by nie mógł w nich zamieszkać żaden duch. A czy miałam pozwolić im urodzić się normalnie, a dopiero potem pozbawić je ducha? Nie, dzięki temu, co zrobiłam, one były jedynie pustymi skorupami gotowymi do użycia.
Niestety, ich ojciec sądził podobnie i nie chciał się zgodzić na mój plan. Gdyby na niego przystał, razem ze mną mógłby cieszyć się nieśmiertelnością.
I dobrze, że się nie zgodził. Dwa smoki. Przesada.
Tak, zaatakował mnie i musiałam go zabić. Żałuję tego, ale to było jedyne wyjście.
Tylko myśli o sobie.
Wiele wieków temu smoki wędrowały po całym Fejrunie. Potem do władzy doszły cywilizowane rasy, które zaczęły wchodzić na nasze ziemię. Rozpoczęły się krwawe wojny, podczas których wasz rodzaj wysyłał przeciwko nam całe armie. Nie byliśmy w stanie sprostać takiej przewadze. Teraz jesteśmy samotnymi istotami, ukrywającymi się w odległych jaskiniach. Boimy się zasnąć, bo taki sen często kończy się śmiercią. Zabito mnie, kiedy walczyłam w obronie swojej ojczyzny przeciwko armii najeźdźców. Człowiekiem dzierżącym ostrze, którym zadano mi śmiertelną ranę, był Aihonen, mieszkaniec 10 miast. Tak, bo jak powiadają, historię piszą zwycięzcy. Powiadają też, że historia lubi się powtórzyć. Spójrz na barbarzyńców. Mieszkańcy 10 miast ciągle wypędzają ich z ich własnych ziem. Już niedługo będą mieli do wyboru dwie drogi: zagłada albo przystosowanie się. To dumny lud i nie ukorzą się przed innymi tak łatwo. Wybiorą zagładę. Zginie cała kultura, a wszystko w imię cywilizacji. Dokładnie tak, jak kiedyś stało się z nami. Kiedy przebudziłam się ze snu, popatrzyłam na świat jeszcze raz. Byłam zszokowana tym, jak niewiele się zmieniło. Moje ziemie ojczyste ciągle znajdują się w rękach 10 miast. Zagrożenie ze strony barbarzyńców wcale tego nie zmieniło. Zobaczyłam w Wilwdenie pokrewnego ducha. Dlatego połączyłam się z nim, aby zakończyć tę tragedię raz na zawsze. Miecz Aihonena był obdarzony specjalnym zaklęciem, dzięki któremu był prawie inteligentny. Kiedy zadano śmiertelny cios, w jakiś sposób wiedział, że odrodzę się na nowo. Ostrze pękło, poświęcając swoje istnienie, by mnie uwięzić. Mój duch spoczywał zamknięty w rozbitym sercu na dnie jeziora Lac Dine. Mogę się tylko domyślać, że ktoś wyciągnął ostrze, uwalniając w ten sposób mojego ducha.
Ładnie, cholerna ninfa.
Tak, kiedy po raz pierwszy cię zobaczyłam, wyczułam to ostrze i bardzo się przejęłam. Ale teraz widzę, że oryginalne zaklęcie nie zostało przywrócone. Teraz miecz nie ma już na mnie żadnego wpływu.
Tak, ale teraz ja cię mogę zniszczyć raz na zawsze.
Nigdy! Moje serce zostało zranione dawno temu, a cała litość wypłynęła ze mnie razem z krwią. Straciłam to, co kochałam, swoje życie i swoje królestwo. Muszę odzyskać to wszystko albo skończę w otchłani zapomnienia, tak jak większość moich pobratymców. Wyciągaj miecz! Skończmy to raz na zawsze!
Okej, tu będzie na pewno się zacinać. No oczywiście, jeszcze ci się tranżolą. Bo czemu by nie, cholera ich wzięła. No, fajnie. Zaraz. No, chociaż przyspieszenie. No niestety, tutaj się nią walczy dwa razy. Aha. Tak. Właśnie to jest jej taki zwany kamień dusz. Nim się chowa. Dobra. Do tyłu. Wy się lepiej zajmijcie już tymi. A, no tak, jest pozbawiona magii. Kurde, zapomniałem. A ten jeszcze na siebie rzucił niewidzialność.
Dobra, lepiej się wycofać. Aha, czyli znowu na mnie ktoś rzucił rozproszenie. No. Król! Wow, wasza wysokość! Spadaj! Zajebiście. O, wielki kapłan! Wasza większa królewska mość! Spadaj ty też. Aha, no tak. Kamyczek będzie przyzywał też swoich. Kurde, no. Dobra, spróbuję przejść. Aj, wiedziałem, że się nie uda. <laughs> Jeszcze awansował pod koniec. Dobra, ostatni rzut przyspieszenia. I czas się rozprawić.
I do widzenia. Już się więcej nie narodzi. Nawet posąg zapłakał. Co, nie mogę tu spać? No, nie mogę. Ale bitwa piękna. Mimo że straciłem na prawie samym początku znowu wszystkie czary, to udało się, bez wczytywania.
Wraz ze śmiercią ducha Icasaracht całe wieki nienawiści zostały wreszcie zakończone. Plemiona północy oraz ludzie 10 miast schowali do pochew swoją broń i dalej w niepewności czujnie obserwowali swoje ruchy. Zapanował poniekąd pokój na tak długo, na jak długo może zapanować. Ciało Wylfdena powróciło na wyspę grobów. Wraz z jego powrotem ucichł płacz dziewic, które na nowo ułożyły się pod ziemią do snu ze swym królem. A co z tymi odważnymi, którzy przybyli, by bronić północy? Co z wami? Gdy tak teraz spoglądam na was wszystkich, widzę was takich, jacy byliście kiedyś, sięgający po świetlaną przyszłość. Opowieści idą za wami i czekają na was, jak to ma miejsce zawsze w przypadku tych, których serca tęsknią za przygodą i chwałą. Jednak nie muszę mówić wam więcej o waszej przyszłości, bo wszystko, o czym mówiłam, wszystko, co widziałam, zostanie przed wami odkryte w swoim czasie.
Ale na serio, mogli dać jej jakieś ubranie. Dobra, chyba kredyty widzieliście. Ale i tak, obejrzyjcie sobie jeszcze raz. Więc dziękuję, że oglądaliście tą serię i zapraszam do innych. I będę się dalej zastanawiał nad Baldur's Gate bądź Icewind Dale 2. Więc komentujcie, subskrybujcie i do usłyszenia niedługo. Na razie!